You see right through me, 'cause you're running away. You keep turning your back on me. I tried so hard, but you're running away. Please don't turn your back on me.
Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play na moim kanale Rise of the Tomb Raider. Odcinek już, z tego co pamiętam, 10? Coś takiego? Chyba tak. Mniejsza. <laughs> Jesteśmy tu ostatnio, zakończyłem tutaj w środku akcji, ponieważ długo trwał odcinek i w ogóle, no. Ale tutaj już nas atakują, także będzie bez przedłużania. Idziemy do środku akcji i mam bombę oczywiście. O fuck, skubany. Jest! Jeszcze to jebany... Jeszcze go nie zabiło. Jebane zbroje mają jakieś. Już nie miałem broni, dobra. Daliście mi wuje spokój? Nareszcie. Mogę pozbierać amunicji trochę też. No to jest istna masakra. Mam kolejne złoto, będę mógł sobie coś, jakąś nową broń kupić. Ale tam co widziałem sporo jest tych broni, pewnie będę mógł jakoś wymieniać, zastępować, bo nie mam tyle miejsca w ekwipunku. Tym szybkim w zasadzie. Będę mógł wybierać, którą chcę aktualnie mieć w tym szybkim pasku. Tak myślę. Nie, dobra, z tych komputerów nic nie mogę robić. Ale twarde z nich sztuki, nie powiem. What the fuck.
Co się tu stało?
Czy jakieś kamery? Nie. Jakaś mapa. Tu mamy kolejny ten. Tu kolejna lampa. Tam na dół nie. Zobaczmy, co tu mamy.
Gdy zagłębiamy się w dolinę, zyskuję pewność, że to właśnie jest moim przeznaczeniem. Moje stygmaty swędzą. Stale przypominają mi o wyższym celu i roli, którą odgrywam w dążeniu ku niemu. Byłem dzieckiem, ślepym na zło tego świata. Pewnej nocy obudziłem się z krzykiem na ustach i poczułem niewyobrażalny ból. Moje dłonie ociekały krwią i byłem przerażony. To coś oznacza. Nie mogę wyzbyć się tej misji, tak jak nie mogę wyzbyć się moich rąk.
Po prostu tata cię nie kochał i cię bił w nocy i cię bił w ogóle i nie wiem, co tam jeszcze ci robił, ale po prostu tak, no. A nie jakieś tego stygmaty, ale stygmaty serio? Zalane krwią? What the fuck w ogóle. Ta bomba jest chujowa, bo tak naprawdę. Pełny, co to jest ten? Amunicja chyba coś tu też mają pełne.
Jacob? Chyba jestem blisko stacji rozrządowej. Jesteś tam?
Chyba go zabili. Co my tu mamy?
Dystynkcja organizacji wojskowej. Trójca.
Wygląda jak jakiś miecz. Taki. A to taki duży, czy to jest taki mniejszy? Wszystko z trójcy.
Kolejny sowiecki plakat.
O.
Wrogowie odpowiedzą za swoje zbrodnie. Ponury.
Kolejni przeciwnicy, czy co? Czy to ktoś jakiś nasz przyjaciel załatwił? Czy coś? Ja tu sobie, tu się dzieje akcja, nie? Ja sobie sprawdzam. No, sorry tak, ale po prostu posprawdzam jakieś rzeczy, czy są fajne. Oh shit.
Czemu tak długo?
Myślałam, że cię straciłam.
W życiu. Dzięki, że mnie stamtąd wydostałaś. Ruszajmy! Możemy wyjść tędy!
Uwaga!
Ej, no to... Ej, serio, to jest jakieś jaja. Czekajcie, ja chcę zobaczyć sterowanie, bo tam pisało, że trzeba przytrzymać RB. Ja chcę sterowanie, RB i się do góry nurkuje. No to ona, co ona tak mało powietrza trzyma? Coś tak słabo. Kontroler, no to fajnie mi pozwoliło. A, tu jest przypisanie przycisków. Ustawienia sterowania, dobra. Strzelanie jest przytrzymaj. Leczenie, poruszanie się, nurkowanie i celowanie. Nurkowanie, ale jak wydobycie się, czy coś. Nurkowanie jest LT. LT? LB. Czyli lewy taki bumper, czy lewy ten spust? Nie, lewy bumper. Zobaczymy ten lewy bumper. No do góry, do góry, Laro, no patrzcie na nią! Nie chcę współpracować, Laro. A, bo muszę tędy, nie mogę gdzie chcę sobie tego pływać. No ja nie dam rady, serio, to za daleko jest.
No jasny gwint! No seriously? Dobra.
Tato, wszystko w porządku? Tato!
Spokojnie. Wypij. To pomoże.
Mogłeś zostawić mnie w rzece.
A ty zostawiłabyś mnie?
Ach, rozważyłabym to.
<laughs> Myślisz, że ja tego nie zrobiłem? Czemu ryzykowałaś tyle, żeby tu przybyć?
Boskie źródło.
Wiem, czego szukasz. Ale chcę wiedzieć dlaczego.
Gdy dorastałam, miałam tylko ojca. Też był archeologiem. W ostatnich latach życia miał obsesję na punkcie mitów i nieśmiertelności. Oczywiście nikt mu nie wierzył, włącznie ze mną.
Nasza ostatnia rozmowa była kłótnią. On odebrał sobie życie. Myślałam, że się z tym pogodziłam, ale
Stało się coś innego.
zobaczyłam coś, co uważałam za niemożliwe. Wszystko się zmieniło. Zdałam sobie sprawę, że ojciec miał rację. Zginął w bólu i samotności. Ale jego śmierć nie pójdzie na marne.
Sądzisz więc, że boskie źródło istnieje naprawdę?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Ale jeśli jest w tym ziarno prawdy, znajdę je. Trzeba je przeanalizować, poznać. To może zmienić świat. Czegoś takiego nie powinno się skrywać.
Zmiana nie zawsze wychodzi na lepsze. Chcesz, aby Trójca weszła w posiadanie tajemnicy nieśmiertelności?
Oczywiście, że nie.
Wobec tego proszę, abyś nie porzucała swojego celu, ale zmieniła drogę do niego. Dołącz do mnie i moich ludzi. Pomóż nam odeprzeć Konstantina i Trójcę.
A potem co?
Opuścisz Dolinę Nietkniętą, ale ze świadomością, że postąpiłaś słusznie.
Nie. Przykro mi. Nie mogę tego zrobić.
Nie możesz? Czy nie chcesz?
Będę walczyła z Trójcą, ale mój cel nie ulegnie zmianie. Jeśli poddam się teraz.
Miałabyś wrażenie, że zawiodłaś go?
Nie tylko jego. Potrzebuję odpowiedzi, Jacob. Muszę to zrozumieć. Idziesz?
W tej chwili martwię się o moją osadę. Leży za przełęczą. Dzień drogi piechotą. Ale można tam dojść szybciej przez starą kopalnię miedzi. Odpocznij. Wkrótce wrócę.
Jacob, jesteś tam? Gdzie on u diabła jest?
Wygląda na to, że znaleźliśmy kogoś, kto nam pomógł, czyli to ten właśnie nasz przyjaciel. Fajnie to wygląda tutaj. Naprawdę, to grafika fajnie wygląda, szczególnie mimo trochę, znaczy cierpię. Dla mnie 30 klatek nie jest to aż tak strasznie, bo właśnie jak mówiłem, grałem kiedyś to 30, wow, w światło. Było tylko 30 klatek na sekundę. Nic więcej. I to na niskich i jakoś się grało. Nawet mniej czasami. O nowy obóz. No i tak jakoś się przyzwyczaiłem.
Znów sama. Jacob poszedł dalej. Coś w nim jest, ale nie jestem pewna co. To dziwne, ale zarazem pocieszające. Mam wrażenie, że mogę mu powiedzieć wszystko i nic go nie zdenerwuje. Nie sprawia wrażenia osoby, która ocenia innych. Jednocześnie trudno pojąć, co chodzi mu po głowie. Intuicja mówi mi, że jest dobrym człowiekiem. Uratował mi życie. Myślę, że mogę mu zaufać, przynajmniej na razie. Ale nie mogę oprzeć się przeczuciu, że wie więcej niż zdradza.
Weźmy teraz tą kurteczkę sobie. I w ogóle o to, jeżeli chodzi, to właśnie się przyzwyczaiłem, ale to naprawdę ładnie wygląda. Mimo wszystko jedziemy chyba do kolejnej misji.
Nie strzelaj. Jestem z Jacobem. Kazał nam czekać na ciebie, ale te gnojki znalazły nas wcześniej.
Czyli strzelę. Dobra, gadaj co wiesz. A jakąś misję może ma.
Wszystko w porządku?
Przeżyję, ale muszę przenieść się w bezpieczniejsze miejsce na wypadek, gdyby najeźdźcy wrócili. Za tym mostem jest jaskinia, legowisko wilków. Nie będą tam szukać, ale sam nie mogę jej zabezpieczyć. Nie w tym stanie. Jeśli zabijesz wilki, będziemy mieli bezpieczne miejsce, aby przegrupować się. Może nawet znajdę coś do twojego pistoletu. Pomożesz nam?
Pewnie pomogę chyba. Dobra, nie będzie.
Oczywiście, nie wychylaj się. Niedługo wrócę.
Dziękuję. Jacob miał rację co do ciebie.
Coś tu mamy ciekawego? Tu jeszcze nie byłem, a myślałem, że byłem.
Ale po co ja to otwieram, jak tu nic cholera jasna nie ma? Ja nie wiem. Jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o DLC, które wyszło jakiś czas temu na PC i Xbox One, na PS4. Ciekawe, czy miało w ogóle wyjść na PS4 i na PS3. Na PS4 pewnie wyjdzie, ale nie wiem kiedy i długo to robią, mogą pewnie przyłożyć.
Wyczyściłaś jaskinię.
Dokładnie nie wiadomo.
Jest bezpieczna?
Nie, jeszcze nie, ale zrobię to.
Nie wiadomo, kiedy to będzie zrealizowane. Ale na PS3 to raczej chyba bym nie liczył, bo Xbox to wiadomo, Microsoftu i oni tam dbają o takie rzeczy, bo to ich konsola. A PS3 to tam... Tak myślę przynajmniej. Ale nie wiem, dobra, idziemy tutaj, są jakieś misje, jakieś rzeczy do odkrycia tam. No, złaś, Laro. Fajno w sumie ta kurteczka wygląda, nie powiem. Dobra, tu można wejść. Nie wiem, czy iść tamtędy, czy tędy, może tędy. Dobra, tędy, tak. Wow. Ale mamy nowy tego, patrzcie, co możemy zrobić, bo mamy ten... Możemy tego, właśnie. Weźmy sobie broń, a się zapala. Ojej, ten. Wcześniej miała taką flarę, a teraz jej ma tutaj ten, taką, wiecie. Wcześniej miała pochodnię, a teraz jej się zapala, fajnie. Tu można przejść. A zobaczmy sobie, co tu jest. Naprawdę nie chcę, bo już sporo odcinków. Ja czasami nagrywam na zapas i sporo odcinków nagrałem i naprawdę, a tu więcej nic nie ma. Tylko to było. Ja myślałem, że coś więcej. Bo w poprzedniej części było troszeczkę więcej takich rzeczy, tam dalej można było wejść. Niektórych takich. Ale czasami mi się nie chce przerywać nagrywania, bo chce mi się dać, ale czasami no trzeba już tego, bo dużo odcinków nagrałem, ale chodzi mi o to, że chce mi się grać cały czas, bym grał i grał, bo taka ta gra fajna jest. Kolejny obóz. Teraz tu możemy to zrobić, czyli wyważyć, tak? Nie możemy, dobra.
Laro, wszystko w porządku?
Tak, jestem przy wejściu do starej kopalni miedzi.
Zbliżam się do wejścia kopalni na górnym poziomie. Możemy tam się spotkać?
Idę.
Jasne.
Tu coś jest, teraz mam wytrychy. A nie, to czekanem. Tu mam pełne, coś mamy. Zobaczmy, co tam jest.
Kolejna rzeźba. Ale ta wygląda na grę.
O! To jakaś gra, klocki, w klocki jakieś, nie wiem. Myślałem, że to Jenga na początku. Ale czemu z tyłu są klocki? A nie wiem. Tu jakieś tu się wysuwa. Chyba poziomo to się stawia. A może nie? Nie wiem, się kładzie raczej. Dobra. Tu mogę coś otworzyć. No dobra. Chyba tędy właśnie trzeba iść.
Wilki. Traktowali ich jak zwierzęta.
No, w klatkach trzymali. Kurde. I to takich ciasnych. I to takie łóżka, ja jebie. Serio? To tak jakby nie chciał, a tam coś można wejść na górę? A chyba tam to jest, czy nie? To tak jakby po prostu oszczędzali takie małe pomieszczenie, wiecie. No serio, kto by tu się pomieścił? Takie klatki, trzeba się wciskać. I to jeszcze w klatkach, po co jak to można po prostu... To są takie łóżka, tylko wyobraźcie sobie takie łóżko piętrowe, tylko macie kratki, nie? I to takie ciasne.
Żeby tylko wejść i wyjść. Obsuwane. O Boże, co oni im robili? Jakiś eksperyment, czy co?
Moim zdaniem Anna nie podziela naszej wiary lub kierują nią inne pobudki. Przeżywa wewnętrzny konflikt, rozumiem to. Jednak wszyscy mamy do odegrania swoje role. Zgłosiłem się do kolejnego patrolu, by znowu zobaczyć śmierć. Udało mi się schwytać tubylca. Nie śpieszyłem się, zabiłem go gołymi rękami. Patrzyłem, jak gaśnie światło w jego oczach. Zostałem przy nim, aż ostygł. To magia. Konstantin mówi, że źródło zapewni nam życie wieczne, że będziemy mogli ujrzeć twarz Boga. Ale ja już ją widziałem.
Mamy mapę tego miejsca.
No serio, kolejni.
Na Mielu podczas powstania doszło do wielu uszkodzeń konstrukcyjnych.
Wejście na wyższe poziomy będzie niebezpieczne. Pogoda i żywioły
O, nowy ten.
Sowieci.
Koktajl Mołotowa.
Tak, do pierwszego kontaktu doszło pierwsze 3 tygodnie.
Także myślał.
Całą siłę roboczą skupiono na wydobywaniu. Ale wygląda na to, że w ciągu tygodnia wybuchnie.
Kuźwa, serio.
Pracownicy mieli dosyć?
No to tyle po Mołotowie.
Widziałeś to miejsce, prawda?
A nie, mylą mi się przyciski.
Wygląda obiecująco. Spróbujmy znaleźć wykazy i dołączmy do nich.
Dobra, szukamy. Jakieś wieści na temat uciekinierów? Jest tu coraz bliżej!
Oczywiście, że tak.
Szyk patrolowy. Oczy zaczął! Dostał! Kończymy sprawę! Podpalić ją!
Sam się podpal, ziomuś. No jaki ziom? A tu jeszcze mam tą bombę. A rzucę im dla zabawy. Mata, chłopaki. Chyba ich się na razie pozbyłem, ale tam dalej będą, myślę. Dobra, pierdzielę już te szafy. Albo dobra, tu otwórzmy. Ale nic tu nie ma, no come on. Może w tych takich coś będzie. No sama łopata sobie będę kopał grób. Fajne jest to, że możemy sobie tworzyć różne rzeczy.
A i tam trzeba będzie rozbić. To znaczy trzeba będzie tego koktajlu Mołotowa użyć. Chyba. Juhu! I tu, a tu tak samo, dobrze? Jesteśmy. I co tu jest? Sorki za te hałasy, ale to sąsiedzi rozrabiają dzisiaj. W sumie jest sobota.
Sowiecki identyfikator wojskowy, przydziałowy. Nazwisko Jurij Rawdonikis.
Jak to dziwnie czytała. Okej, ale ścinki lekkie. Czemu takie ścinki? Chyba mój komputer nie wytrzymuje. <laughs> Ale okej, tutaj zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wpadnijcie w po prostu linki w opisie. Zobaczcie opis. No i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie i cześć.